Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj szukamy pierwszych oznak wiosny. Jak powiedzieć pierwsze oznaki wiosny? Jak jest znak? Znak to jest sign, czyli znaki signs. Czytam z na końcu. Pierwsze no to first. Pamiętajcie, że wymawiamy first, a nie jakiś first. Czyli the first signs of spring. Musi być jeszcze dopełniacz. Pierwsze oznaki kogo czego wiosny, czyli dopełniacz of. Czytam przez w, a nie f. Czyli jeszcze raz, pierwsze oznaki wiosny. The first signs of spring. No i co my tu mamy? Tu mamy pąki na tej czereśni, czyli po prostu cherry. A tu już mamy kwiatki, tak? Tu jest akurat śliwa, czyli zaczęła kwitnąć. Teraz jak to powiedzieć po angielsku? Może zaczniemy od tych pąków. Czyli pąk, słuchajcie, to jest bud. Krótkie A i D. Bud. Czyli mamy tu różne pąki, czyli buds. Czyli mogę powiedzieć, że pojawiają się pierwsze pąki. Wszystko się dzieje w tym momencie jakby, a przynajmniej tymczasowo, czyli present continuous. Czyli mogę powiedzieć the first buds are appearing, tak? Pojawiają się, czasownik appear. Robiliśmy o pojawiać się i znikać. Podlinkuję, podlinkuję wam filmik z tyłu. Yy, ok, czyli to były pąki, a teraz tak zwane kwiatki. Uwaga, nie nazywamy tego flower, tylko blossom. No i to może być policzalne, czyli blossoms. I teraz przykładowo ta gałązka zaczęła kwitnąć, tak. No ewidentny skutek, związek w teraźniejszości, czyli ujmę to w czasie present perfect. Gałązka jak jest mała, to jest twig. Jak jest gruba, to wtedy powiemy gałąź, to to jest branch. Czyli tu mamy branch, a to jest twig. No ta jest powiedzmy jeszcze twig. Czyli powiem, że this twig, ta gałązka has na przykład y, begun, tak, bo mamy czasownik begin, began, begun w trzeciej formie present perfect, czyli begun. Czyli this twig has begun to. Po begin możecie dać albo pełen bezokolicznik, czyli z to, albo ing. Czyli albo to blossom, albo has begun, has begun blossoming.
Yy, oczywiście możecie użyć też czasownika start, czyli has started. I po start też macie dwie opcje, albo ing, albo to, czyli has started to blossom, albo has started blossoming. Czyli słowo blossom to jest i rzeczownik, czyli kwiatek, i czasownik, czyli kwitnąć. Dzięki, trzymajcie się.